i <laughs> Z Tomaszem Podgórskim. Bardzo szczęśliwym napastnikiem piasta Gliwice. Bardzo szczęśliwym dziś pomocnikiem na Gliwice, bo zdobyłeś gola, który przesądzi odwycięcie piasta. No tak, bardzo się cieszę z tego. Wszedłem jako pierwszy raz chyba w moim życiu jako napastnik. Udało mi się strzelić bramkę. Jak padła ta bramka? No, czy Jarek Kupis bardzo ładnie pociągnął lewą stroną, strzelił w długi słupek, odbija się piłka jeszcze na długi ruch, strzelił, odbija się piłka od słupka. No i mi nie pozostało nic innego, tylko dobić na pustą bramkę. I to nie był mecz z gatunku tych, których męczyliście? Po prostu od pierwszej do ostatniej minuty byliście z powiem prawda? Tak, bardzo dobrze. Mecz potoczył się już w pierwszej połowie, kiedy to strzeliśmy dwie bramki. W drugiej również atakowaliśmy, udało się ukuć trzecią. Szkoda troszkę, że padła ta jedna, ale i tak jesteśmy z ruchem na plus. Po długim czasie powróciłeś, więc do składu Piasta się że na stałe? To, to wszystko zależy od trenera. Ja trenuję z zacięciem i myślę, że trener będzie to widział. No najwyższe, yy, najefektowniejsze, no, no fajnie by było, żeby ono było najefektowniejsze, natomiast w naszej grze dalej dużo mankamentów, ale to już tam zostawmy sobie na boku. Ja się wszystkim cieszę z tego, że, yy, że odblokowaliśmy się, że wreszcie wygraliśmy i to nie wygraliśmy 1-0 tylko z taką yy, firmą, bo dla nas Ruch to jest w dalszym ciągu firma, Wygraliśmy 3-1, uważam zwycięstwo jak najbardziej zasłużone, bo w przekroju meczu mieliśmy no, zdecydowanie więcej tych sytuacji takich czysto bramkowych, klarownych. W dalszym ciągu ta skuteczność nasza no, pozostawia dużo do życzenia, ale ważne, że, że w tym kontekście tych paru sytuacji zdołaliśmy trzy razy umieścić piłkę w bramce. Zgadzam się z Darkiem, że, że te dwie pierwsze bramki no dość kuriozalne, bo pierwsza po błędzie bramkarza też uważam, że... Chłop, który ma dwa metry, nie powinien takiej piłki wypuścić, szczególnie, że skakał z nim Piotrek Gus, który nie należy znowu do wielkich tam walczaków. I druga bramka, rykoszet, po Stasia Wróbla, który w tym meczu no, mógł zostać królem strzelców naszej drużyny. Ale ważne, że strzelił swoją bramkę. Trzecia bramka Tomka Podgórskiego. Cieszę się bardzo, że, że dał udaną zmianę i zdobył tą bramkę. No niepotrzebna ta stracona bramka, bo, bo zwycięstwo 3-0 na pewno wyglądałoby inaczej, ale, ale... Są trzy punkty, zmniejszyliśmy dystans do ruchu, zmniejszyliśmy dystans do Szczakowianki i Polkowic. Jesteśmy dalej w grze i to jest najważniejsze.